W życiu jest bardzo często tak samo, jak jest w podróży. Na przykład czasami w życiu podejmujemy decyzję o czymś, że rozpoczniemy jakieś działanie zmierzające ku osiągnięciu jakiegoś celu, nie wiedząc dokładnie, jak będzie wyglądała konkretna droga, którą trzeba będzie wykonać, czyli ile dodatkowych trudności pojawi się na drodze i jak sobie będziemy musieli z nimi poradzić. I tak jest dobrze. W podróży też tak jest. Czasami wiele razy w podróży podejmowałam decyzję, że chcę dotrzeć dokądś albo chcę zrobić coś, nie wiedząc, z czym będzie to się wiązało. Ale mówię, że tak jest dobrze, dlatego że czasami lepiej jest nie wiedzieć wszystkiego. Dlatego, że ludzki umysł ma wpisane w siebie różne ograniczenia i różne przekonania bazujące na wcześniejszych doświadczeniach. To jest fantastyczne. To pozwala nam przewidywać prze-, przyszłość, <laughs> to pozwala nam planować działanie, to pozwala nam unikać różnych zagrożeń i działania, które byłoby dla nas niekorzystne. Ale to się wiąże też z pewnym ogromnym ograniczeniem, a takim mianowicie, że nasz umysł, który bazuje na wcześniejszych doświadczeniach i na tej podstawie wyciąga wnioski, żeby nas poinformować o tym, jakie są szanse zrobienia czegoś w przyszłości. Więc nasz umysł bazujący na tym, czego wcześniej doświadczył, nie jest w stanie podsunąć nam w pełni prawdziwej rady dotyczącej czegoś, czego nigdy wcześniej nie przeżył. Może się tylko domyślać, może porównywać, może zgadywać, że inne doświadczenia, które mieliśmy w przeszłości, były podobne i mogą mieć zastosowanie w tej sytuacji. Ale czasami nie jest w stanie tego podsunąć, nie jest w stanie przewidzieć, czy damy sobie radę, czy nie. I zazwyczaj, myślę, że w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach taki niewytrenowany umysł, który tylko bazuje na tych swoich instynktownych, wcześniejszych przekonaniach, w dziewięćdziesięciu procent, dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach umysł takiej osoby zdecyduje, że lepiej tego nie robić, ponieważ wiąże się to ze zbyt wielką niewiadomą. I dlatego właśnie czasami, mimo że mamy wielki plan i mamy fantastyczny pomysł i pragniemy czegoś, to ostatecznie, kiedy zaczynamy zastanawiać się, czy dam radę, czy nie, czy to się uda, czy nie, i zaczynamy pytać swojego umysłu, który na bazie wcześniejszych doświadczeń mówi nam tak, ale nigdy wcześniej czegoś takiego nie robiłem, albo nie robiłam, nie wiem, z czym to się wiąże, pewnie sobie nie poradzę. I postanawiamy porzucić ten pomysł.
zawrócić z tej drogi, opuścić ten cel. I dlatego właśnie czasami dobrze jest nie myśleć zbyt wiele, nie przekombinować. Oczywiście racjonalnie się zastanowić, rozważyć szanse, unikać niebezpieczeństwa i tak dalej. Ale dobrze jest nie przekombinować, nie myśleć zbyt wiele. Dlatego, że wtedy bardzo często odcinamy sami sobie drogę naprzód i zawracamy z lęku przed czymś, co nawet jeszcze się nie zdarzyło. Dlatego, że najbardziej niezwykłe w tym wszystkim jest to, i to dotyczy zarówno życia, jak i podróży, że nie jesteśmy w stanie przewidzieć, jak zachowamy się w sytuacji, której nie doświadczyliśmy wcześniej. To jest jedna rzecz. A druga, jeszcze bardziej niezwykła rzecz jest taka, że kiedy znajdziemy się w sytuacji, która jest podbramkowa, która jest bardzo trudna, która jest kryzysowa, która jest wymagająca, to wtedy niespodziewanie uruchamiają się w nas niezwykłe siły, zarówno siły fizyczne, jak i siły mentalne, jak i taka zwykła siła przetrwania. Pamiętam, kilka lat temu wyszłam na wyprawę i przepłynęłam od rzeki Orinoco w Wenezueli, wyłącznie używając lokalnych środków transportu po wodzie, czyli lokalnych łodzi indiańskich i innych, czyli z rzeki Orinoco przez Rio Negro aż do Amazonki. I y, kiedy przygotowywałam się do tej wyprawy, już byłam w Wenezueli i pytałam y, ludzi, którzy się na tym znają, y, jakie są możliwe połączenia, to wszyscy mi mówili, że to jest absolutnie niemożliwe do zrobienia, dlatego że żadne łodzie nie pływają na takiej trasie, to jest odległość ponad tysiąca kilometrów, że na pewno mi się nie uda. Nawet pamiętam, jeden pan w agencji podróży, czyli specjalista w dziedzinie w, w Puerto Ayacucho w Wenezueli, powiedział mi, mój brat od kilku lat mieszka właśnie tam, dokąd chciałam dopłynąć, nad Rio Negro, i on mówi, od tamtej pory go nie widziałem, wiesz dlaczego? Ja mówię, dlaczego? A on mówi, dlatego, że nie ma jak tam się dostać. A ja się tam dostałam. Ale najważniejsze jest coś innego. Podczas właśnie tej wyprawy pewnego dnia ym, wyruszyłam, utknęłam w pewnym mieście, w pewnym porcie, w maleńkiej wiosce i ubłagałam żołnierzy, żeby zabrali mnie ze sobą, co było nielegalne. Oni nie powinni nigdy brać kogoś, kto nie jest żołnierzem, na wojskową łódź. Ale zgodzili się i wzięli mnie na tę łódź i mieliśmy płynąć dwie godziny. I Gdyby ktokolwiek, nawet dzisiaj, gdyby ktoś powiedział mi tak: słuchaj, wsiądziesz na łódź z czterema żołnierzami, którzy będą mieli ze sobą karabiny, na tej łodzi będzie też dzika małpa i przez dwanaście godzin będziesz płynąć, dryfować, stać, ponieważ kilka razy zepsuje się silnik, nie będzie niczego do jedzenia, nie będzie można zejść na ląd, żeby się załatwić, nie będzie wody i będziesz tam sama z czterema uzbrojonymi mężczyznami. Czy decydujesz się na to? <laughs> No to gdybym się zastanowiła logicznie, to bym pomyślała tak, no dwanaście godzin, żeby w ogóle nie móc pójść do toalety, niemożliwe. dwanaście godzin bez jedzenia, dam radę. dwanaście godzin bez wody, można się odwodnić, to jest niebezpieczne. dwanaście godzin w łodzi, nie wiedząc dokąd płynę, bo łódź, bo silnik się będzie co chwilę psuł, a ja będę z czterema uzbrojonymi obcymi mężczyznami w dżungli? No to nie jest racjonalna decyzja. To nie jest, to nie jest sytuacja, w której czułabym się bezpiecznie. Więc pewnie gdyby ktoś zapytał mnie, czy byłabym gotowa i czy dam sobie radę, i jeszcze gdyby powiedział mi, że dotrzesz w końcu po tych dwunastu godzinach w totalnej ciemności, dotrzesz do wioski, w której nie będzie ani jednego hotelu i nie będzie w ogóle elektryczności, więc będzie panowała totalna ciemność nie tylko w porcie nad rzeką, ale i w całej wiosce, to chyba bym powiedziała, że chyba nie, dlatego że to jest zwyczajnie niebezpieczne, no i trudne i, i, i nawet grozi uszczerbkiem na zdrowiu, nawet uszczerbkiem na życiu, bym powiedziała. Więc nie podjęłabym takiej decyzji, ale ponieważ wyruszyłam z nimi tą motorówką i to miało trwać dwie godziny, a trwało dwanaście godzin i było dokładnie tak, jak przed chwilą powiedziałam, tylko nie wiedziałam tego, zanim wsiadłam do tej łodzi. I dałam radę, bez najmniejszego problemu. Nie wiedziałam, że jestem w stanie dać radę, ale dałam radę, dlatego że byłam w takiej sytuacji, która wymagała tego, żeby dać sobie radę. I wtedy cały organizm się mobilizuje. Wszystko się mobilizuje. Nagle, owszem, jesteś głodny, ale dajesz sobie radę z tym głodem. Chce ci się pić, nie ma wody, trudno. Czekasz na moment, kiedy będziesz mógł znów się napić.
Że nie mogłam wejść do toalety, jakoś, nie wiem jakim cudem, nie było to dla mnie absolutną koniecznością przez te dwanaście godzin. A potem jeszcze jak zeszłam na ląd w tej totalnej ciemności, szukając hotelu, a wszystkie hotele zostały już zamknięte w, w tej wiosce, bo nikt tam <laughs> nie przypływał od kilku lat. No to jeszcze potem przez kilka godzin też nie mogłam pójść do toalety i dałam radę. Dałam radę. Kiedy wiemy zbyt dużo o tym, co ma się zdarzyć, to może podziałać odstraszająco, a nie jesteśmy w stanie przewidzieć, jaką siłę w sobie mamy, dlatego że ta siła uruchamia się dopiero wtedy, kiedy naprawdę jest potrzebna. Dlatego właśnie lepiej jest nie wiedzieć zbyt wiele. Sprawdzić, dowiedzieć się, przewidywać, planować, zachować się oczywiście racjonalnie. Nie namawiam do tego, żeby podejmować impulsywne decyzje dotyczące podróży czy jakiejkolwiek innej dużej zmiany w życiu, chociaż dodam, że czasami takie impulsywne decyzje się przydają. Ale czasem, nie zawsze. To nie powinna być zasada, tylko czasami rzeczywiście jest w życiu tak, że człowiek wie całym sobą, że to jest dokładnie to, co powinien zrobić i nawet nie chce pytać więcej. Więc takie impulsywne decyzje tak. Ale czasami niektórzy ludzie przymierzają się na przykład do zmiany pracy albo do, do wyjścia z, z, ze związku, albo do wejścia w związek, albo właśnie wyruszenia w podróż. Więc niektórzy ludzie przygotowują się do tego, usiłując dowiedzieć się możliwie wszystkich szczegółów, drobiazgowo rozplanować i jeżeli będziesz znał wszystkie szczegóły swojego najbliższego przedsięwzięcia, czy to będzie nowa praca, czy podróż, czy związek, czy jeszcze coś innego, jeżeli będziesz znał absolutnie wszystkie szczegóły, to najprawdopodobniej nie podejmiesz tej decyzji, dlatego że to wszystko będzie brzmiało i wyglądało obezwładniająco. Dlatego że jasne, że zdarzą się różne trudności, ale zdarzą się też różne cudowne ułatwienia. I dzisiaj, kiedy teoretycznie zastanawiasz się nad tym, czy to zrobić, czy nie, to nie jesteś w stanie przewidzieć ani tych trudności, ani tych ułatwień. Podam inny przykład, bardzo prosty. To jest tak samo jak wtedy, kiedy usiłujesz sobie wyobrazić smak dania, czytając przepis i wszystkie jego składniki. I znasz wszystkie składniki, wiesz, że tam będzie odrobina soli, odrobina pieprzu, będzie odrobina kolendry, będzie ostra papryka, będzie słodka papryka, będzie ziemniak w dwóch odmianach, będzie kawałek brokułu, będzie kalarepa, będzie burak. Ale to, że znasz te wszystkie składniki i to, że umiesz przeczytać przepis i nawet jeżeli nauczysz się tego przepisu na pamięć, to i tak Nie jesteś w stanie sobie wyobrazić tego, jak ta potrawa będzie smakowała, ani na co będziesz miał ochotę po zjedzeniu tej potrawy. Na jaki deser. Tak samo jest w życiu i tak samo jest w podróży. Więc jeżeli jesteś w momencie, kiedy masz podjąć ważną decyzję, kiedy chcesz rozpocząć jakiś nowy projekt, to sprawdź różne brzegowe, ważne warunki, sprawy, to, co da się w miarę łatwo przewidzieć, to, co uchroni Cię przed potencjalnym niebezpieczeństwem, ale nie próbuj wniknąć w sam środek tego i nie próbuj przewidzieć wszystkiego, dlatego że po pierwsze to jest niemożliwe, dlatego że zawsze zdarzą się nieprzewidziane rzeczy, zarówno piękne, jak i trudne, i daję Ci gwarancję, że kiedy one się zdarzą, to sobie poradzisz. Bo w teorii, gdybyś już teraz o nich wiedział, to byś pomyślał, nie, to byłoby zbyt trudne, albo zbyt obciążające, albo zbyt niebezpieczne, albo nigdy wcześniej nie zetknąłem się z czymś takim, nie wiedziałbym, jak się zachować. A ja Ci mówię, że wiedziałbyś. Dlatego, że kiedy już jesteś w tej sytuacji, w takim momencie, to wiesz. Dlatego, że masz w sobie ogromną mądrość i masz w sobie ogromną siłę. Tylko że one zostają uruchomione dopiero, kiedy jest naprawdę taka konieczność. Więc jeżeli masz do czegoś przekonanie w sercu, jeżeli coś Cię magicznie przyciąga albo popycha w stronę jakiegoś planu, podróży, przedsięwzięcia, osoby, to pójdź za tym. Nie zadawaj tysiąca i jednego pytań, zadaj dwadzieścia dobrych, zdrowych, ważnych pytań, a resztę puść i pójdź za tym, dlatego że, tak jak powiedziałam, daję Ci gwarancję, że kiedy zdarzy się coś nieprzewidzianego, na sto procent znajdziesz rozwiązanie, poradzisz sobie i pójdziesz za tym dalej. A kiedy spojrzysz wstecz, to będziesz przeszczęśliwy, że podjąłeś odważną decyzję i zrobiłeś krok naprzód. Bo ten, kto robi krok naprzód, jest w stanie zrobić też następne kroki. A ten, kto wędruje przez życie, podejmując świadome decyzje, osiąga cel i jest szczęśliwy. <laughs>